Nani lub Surge. Surge lub Nani. Cześć, witajcie, z Kill Number One, a w dzisiejszym odcinku oczywiście jest nowy, mm, nowy sezon karnetu yy, Brawl Passa. <laughs> czterdzieści pięć sekund, ale to nie jest wszystko, że ja po prostu czekam. Specjalnie dla was zostawiłem skrzynki tutaj, oczywiście od piętnastu otworzyłem dwie, po dla kolegi otworzyłem i mamy tyle oto skrzyneczek i zobaczymy, co dropnie. I plus pochwalę wam się jeszcze jedną rzeczą, czyli tym, że yy, wchodząc w sklep, wchodzimy sobie tutaj i patrzcie tutaj. Mamy zrobione już całe, tylko, tylko jeszcze brakuje tylko na niego. Oczywiście kodem z V C R oczywiście to kupujemy, polecam bardzo serdecznie. I tak. Wchodzimy i najpierw to otworzę, żeby zobaczyć, czy w ogóle coś, coś jeżeli dropnę yy, Surge'a, to może nie będę kupował karnet. Nie, no kupię i tak, bo kod V C R jest najlepszy. Jedna sekunda. I co? Jest! Nowy! Ha! Nowy karnet! Surge! Nowy Surge! Wow! trzydzieści osiem Surge. Kolejna postać, którą mogę dropnąć. I teraz mam jakie procenty? Takie o. To jest legendarna szansa? Przecież to jest mythic. Nie mieszam się. Otwieram pierwszego Big Boxa. Nie ma nic. Co, mogę przechodzić tako na sezony? Aha, kozak. No i tutaj to wszystko jest piękne. Uuu, no to co? No to możemy w sumie... W sumie... Możemy przejść do otwierania. Pierwszy megabox. Nie możemy nic dropnąć, tylko golda. Ale jeżeli będzie jedynka, to znaczy, że jest postać. No nie ma. Big boxik. No nie ma postaci. Kolejny megabox. Nie ma postaci. Big box. Nie ma postaci. osiemnaście tysięcy Polaków. Nie ma? Gdzie jest? Nie ma. Dobra. Ja może sobie odpuszczę. <laughs> O nie, nie ma. Dlaczego, dlaczego? To jest pytanie. To jest nawet dobre pytanie. O nie, nie. Ja się tak nie chcę bawić. Ja chcę coś dropnąć. Przepraszam za wiadomości od razu. Okej. Gdzie mi chce dropnąć?
Kurde. Na was dwóch tylko polujemy. No kurde. No właśnie nie wiem, czy to teraz to otwierać to, czy nie wiem. Procenty się przynajmniej zwiększyły. dziewiętnaście wulkanów, to, to już jest dużo pucharków. Jest! Mamy! Na nie rób surge! Mamy! Mamy! Widz, mamy, widzowie! Mamy! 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 Mam! Nani lub surge! Nani lub surge! Nani lub surge! Surge lub Nani! Nani lub Surge! Który? Nani! Uff, szkoda, szkoda, ale Nani! Mamy! Mamy to! Widzowie! Mamy na niego! Teraz mogę otwierać po punkty. Aha, mamy na niego! Nani, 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 nani. Nani, nani. Jezu, ale to jest piękne, się świeci i wiemy, co trafimy. To fuck, mamy na niego, mamy na niego, mamy na niego, mamy na niego. Co? Nani! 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 Shop! Jakie są procenty na Nani? Co już Nani? Nie ma Nani. Nani! Dropłem. <laughs> Ma! O Jezu, to taka jedynka. Ile punktów w ogóle? sto osiemdziesiąt pięć. To tu już dochodzimy do moich rekordów. dwadzieścia jeden tysięcy, no to już... Tutaj już tylko będą te. Co mamy? Mamy! Mamy na niego! Nani! Kod V C R chyba wszystko uratował, zaraz będzie. Co nie? Nani! Widzowie! Nani! <laughs> Dobra. <clears throat> Nani! Jest coś! Szósty level od razu. Zapraszam do klanu Królestwo B S. Nani! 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 Dobra, V C R! V C R! Teraz, jeżeli mnie słyszysz, to właśnie w tym momencie uaktywniam twój oczywiście piękny kod, który naprawdę jest piękny, bo kocham po prostu twój kod. I polecam każdemu kodem V C R i kupujemy. Pium. Wow, dużo lepsza animacja. Wow. Wow, dobra, kupię, bierzemy skina, Jezu. I tak nim będę grał, bo mam, mam innego chińskiego, z którym też kupiłem z V C R-em, ale nie nagrywałem, bo wtedy nie wiedziałem, że da się na Discorda wysłać. Ostatni megaboxik, w którym mam nadzieję, że będzie dwójeczka. Bo może za dużo już nie będę wymagał. O, jedyneczka. Jezus Maria, mam na niego.
Ludzie, pamiętajcie, kod V C R. Jeżeli ktoś nie używa kodu V C R, lecimy natychmiast, natychmiast lecicie go wpisywać, bez nawet mówienia, że nie. Będziecie go od razu wpisywać. Natychmiast. Macie to zrobić, bo inaczej yy, nie traficie tego. A i poprzednio był skarp-, skarpety Spike'a, teraz to będzie na końcu. Też skarpety. A samym, yy, na samym końcu, gdzie jest siedemdziesiąt poziomów, nic. O Jezus Maria. Na niego mam. <laughs> Kod V C R, dobra, ulepszę i to na siódme. Mam wymaksowane konto. Mam wymaksowane konto. Mam wymaksowane konto. Tylko jeszcze Surge i ten gadżet. Wszystko zawsze z kodem V C R, mordy. Wszystko. Wszystko. Teraz tak, mam dwa zadania. I, i ten. I, i koniec, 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 koniec. Jak widzicie, ja już zrobiłem na tym szesnastkę, też wam polecam to zrobić, bo fajnie tu pisze ten guys. Gdy to oczywiście cię wywali. Widzowie, ja idę dla was specjalnie do tego megaboxa jeszcze pozbierać, bo to tylko dwieście chyba brakuje. Widzimy się po cięciu. Jezu, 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 mam na niego. Jesteśmy już po cięciu, w którym oczywiście zrobiłem tam wyzwanka. I już w kwestiach oczywiście nic nie mam. I sprawdźmy, czy rzeczywiście można dalej. Można. Dobra, Brawlboxik. O, jedynka, ja pierdzielę, ja takie teraz cały czas tą jedynkę będę widział. Dawaj megaboxa. I, i, i dwójka. Mm, no kurde. Ile punktów? Dobra, sto osiemdziesiąt pięć. Super. I teraz sobie zepsułem procenty, ale jutro może będzie gadżet do kupienia. <laughs> I o panie. No ale to jest piękne. Ja sobie wyciągnę już na nie, pójdę puszować to na niego. A już myślałem, że będzie, już będzie Surge. A wy, proszę państwa, jeszcze pięćdziesiąt, jeszcze pięćdziesiąt tokensów i otwieram Big Boxa. pięćdziesiąt tokensów będę miał później, nie? No to dobra. A w sumie będę mógł, bo przecież będę tego wbijał, a mam token double, potrafiłem. To widzimy się też, znowu widzimy się niestety, <laughs> znowu się widzimy po cięciu, gdy już będziemy przy tym Big Boxie. <laughs> Widzimy się po kolejnym cięciu, w którym idziemy sobie puszować trochę tego, tą naszą postać, a ja dzwonię sobie do ziomka poziomka, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. I oczywiście lecimy sobie puszować tego na niego. Również wpadłem na genialny pomysł, mam kilka kont i na tamtej też otworzę sobie Big Boxa za free. Więc idziemy sobie, w sumie idziemy się już przelogować. Tutaj trafimy sobie golda i tutaj punkty. Idziemy się przelogować na kolejne konta i widzimy się na kolejnym koncie po prostu. Na razie tutaj nic nie klikam. Odbierzemy sobie y, band i otwieramy pierwszego Big Boxa.
U, poprzedni sezon tak średnio skończyłem, jak widzicie. Ale no i oczywiście więc obchodzi tylko ten, a oczywiście trójeczka, bo to konto bezwymaksowana. Już można się przechodzić na kolejne, tylko coś jeszcze jest za free. Goldik. I to dwa megaboxy, których nie będę otwierał. Więc widzimy się w sumie na kolejnym koncie. Albo w sumie przy was będę się przelogowywał po prostu. Tak, tak sobie zrobimy, ok? Będzie trochę dłuższy odcinek. <laughs> Yy, no tak. Albo nie, lepiej będziemy, wiesz, po cięciach robić. Tutaj, nie, tutaj tylko możecie sobie niki zobaczyć, więc tutaj raczej nie będę zamazywał jakoś. Ale jednak będę robił cięcia, żeby było, to, to, to było lepiej dla was oglądalne. Ale teraz widzimy się na kolejnym koncie, który się właśnie teraz ładuje. Yy, teraz chyba wyszłem na, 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 na któreś, zapomniałem na które. Teraz pójdę na swoje takie trzecie, trzecie. Trzecie, ale trzecie. Tu jest jeszcze P S G Shelly. Więc to też jest taki, taki klanek, bardziej taki... Jeszcze z niego może zrobię kiedyś akademię. Tutaj czekajcie cierpliwie. A i oczywiście tutaj free to goldzik. I ten pierwszy big box to raczej, wiesz, to nie jest jakaś wielka technologia. Otworzymy sobie i jest coś, dobra, jest super, bo jest konto, na którym jeszcze coś dropnę. Bi! Bi! To jest postać! Trafiłem postać przy... Co? Bi? Pierwszy epic? Wow! Szczerze, wow! Trafiłem. Przy was postać. Kozak, mi się wydaje, że to jest kozak, co nie? No i mam B. No i tyle. A mogłem trafić jeszcze yy, tych. To, to, że to było ładnie wyglądać, to was ci co nie to robi. Ja pierdzielę. Nie spodziewałem się. Mogłem jeszcze gadżet dropnąć. Widzimy się na kolejnym koncie. <laughs> Popa, na kolejnym koncie się widzimy teraz. B! Na kolejnym koncie. Tu sobie zamknę okno. I oczywiście tutaj też nic nie odbierałem. To jest chyba najważniejsze. Ale teraz możemy odebrać. I tak. No to ja jeszcze big boxa, w sumie to po to tu przyszliśmy, ale jeszcze coś za free w sklepie. O, free boxik, no to idealnie. Się złożyło, bo w sumie tutaj skrzyneczki i przyszłem otwierać jeszcze trzy gadżety mam tu do, do kupienia. Więc super. Więc to znaczy, że tutaj mam sporą szansę też na gadżet, przynajmniej gadżet. Ale nic nie ma poza dużo golda. Tutaj ja umiem to ustawić, więc idziecie na kolejny koniec. Jesteśmy! To już mniej trybów.
No i co, no to co, no to sobie otworzymy tego big boxika, bo po to przyszliśmy. Jest przynajmniej token W. Oczywiście idziemy na kolejne konto, tylko jeszcze otworzę sobie free boxika. E, jest nic, więc widzimy się na kolejny konto. Jesteśmy oczywiście na kolejnym koncie. Tu już mam dwa tysiące pucharków. Oczywiście możemy przy was odebrać z Dynamike'a, ale nie chcę za bardzo teraz tego robić. Otworzymy sobie Big Boxa, z którego... A tym razem znowu nic. Dobra, to może jeszcze inne konto nas uratują, tylko jeszcze oczywiście coś free w sklepie, czyli jest darmowa skrzyneczka. Widzę, że dużo kont ma darmową skrzyneczkę. Widzimy się na kolejnym koncie. <laughs> Ja przepraszam was, bo odebrałem eventy, bo myślałem, że się nagrywa, a to dopiero teraz się włączyło, więc... Otwieramy Big Boxa, po prostu lecimy na kolejne konta. I tu może coś być. A, nie ma, aj, mnie przechytrzyli, no. Szkoda, no powiem, że szkoda. Dobra. Mm, no to tutaj, że jest darmowe... Mm, w sumie e, specjalnie dla was pozbieram do darmowych dziesięciu gemów i otworzymy te dwa megaboxy, żeby ciekawszy był odcinek. Widzicie, jak ktoś pomija, to jest tutaj złym człowiekiem. To widzimy się po cięciu, ktoś mi tam na pewno pomoże. Widzimy się już po cięciu. Władowywuje się do B S a. Jednak udało się nawet wbić trzeci przez przypadek. Wow. Więc zagr- y, nagramy. Więc, y, otworzymy w sumie trzy już. Y, tutaj jak widzicie, nic się nie pozmieniało jakiegoś pięknego. Więc otwieramy sobie tak. Brawl Boxik. Najpierw Big Boxik. I teraz dopiero te dziesięć gemów i otwieramy dwa megaboxy. W których będzie mnie kibicował kto? Hmm?
Dzień dobry.
Tak, będzie mnie kibicował taki jeden.
Wolterox.
Verox, właśnie. Otwieramy te dwa megaboxy. Co mi tam szkoda? Już wiem, że to było beznadziejne, yy, beznadziejna decyzja. Jest piąteczka oczywiście. Jak zwykle, co, co, co?
<laughs> Nie no, żartuję, gość.
Otwieramy drugi, a tu... Nigdy nie będę...
Trafiłeś coś?
Nigdy nie będę otwierał. Nie otwieramy megaboxu już nigdy w życiu. Widzimy się po cięciu. To jest ostatnie konto. Co? W końcu doczekaliście się. Jest! Mamy coś! A tu tylko postać może być. Co tu może być?
Dlaczego mnie nie dodałeś do drużyny?
Kurde! Jezus! Mogłem...
Co?
Kurde, wolałem Spike'a, trafiłem Leona.
Pierdziałeś głupoty.
To nie jest Leon, że El Primo trafiłem. Widzimy się na kolejnym koncie, czyli na swoim głównym.
Być realny.
I tam zobaczycie coś pięknego. Widzimy się po... Jesteśmy oczywiście w kolejnym podniesieniu, oczywiście. Tutaj wam tylko chcę zobaczyć, zobaczycie sobie mój profil. Oczywiście mam wymaksowane konto, tylko jeszcze jeden gadżet, tylko do tego trafić wymaksowane konciko. Więc będziemy sobie wbijać z Veroxem. Tak, dokładnie. Z Veroxem.
Więc dobra, to, to my sobie idziemy z nim wbijać. A my tak naprawdę po prostu widzimy się w kolejnych odcinkach. Miłego popołudnia bądź wieczoru, ale jeszcze przed tym kod V C R najlepszy. A widzimy się w kolejnych odcinkach. Miłego popołudnia po, bądź bądź wieczoru. Zapraszam do klanu Królestwo B S, po dziesięć osób nie ma, więc nie chcę, żeby się rozpadł znowu. Oczywiście Verox oczywiście tutaj nie jest fajny, bo nie jest w moim klanie. No tu jest zło, zło. Tutaj wiesz, trzeba go nakłonić, trzeba go zmusić, co nie? <laughs> Napiszcie w komentarzu, żeby Verox wbił do naszego klanu, może go przekonamy, więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Miłego popołudnia bądź wieczoru. Mamy na niego, więc jest dobrze. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.